Witam serdecznie w mojej hydroponicznej dżungli. Zgodnie z zapowiedzią wracamy do maranty, bo dzisiaj jest 17 marca i jak widzicie ostał nam się tylko kubeczek z wodą. Nie ma kubeczka z perlitem i nie ma doniczki z metodą prysznicową. Tak jak wspominałam, oczywiście wszystkie te roślinki oczyściłam i faktycznie przed każdym cięciem czyściłam sekator. Wszystkie oczyściłam i wszystkie z powrotem umieściłam tam, gdzie umieścić powinnam. No i następnego dnia okazało się, że po jednym kawałku z perlitu i z metody prysznicowej po prostu zrobiły się te kawałki całe brązowe. Po prostu całe. To już nie był kawałeczek, tylko po prostu całe. Więc stwierdziłam, że no nic tutaj więcej już nie zrobię, bo co wam pokażę? Pokażę wam zgnity kawałek, gdzie to jeszcze zostało dużo czasu. Więc po prostu stwierdziłam, że wyjmę te kawałki, bo nie chodzi o to, żeby zabić roślinę, żeby wam pokazać, że mi nie wyszło. No wiecie, no zabijanie roślinek też nie jest zbyt dobre, tak? A widać było ewidentnie, że metoda na perlit i metoda na metodę prysznicową po prostu się nie sprawdza i nie działa. Więc oto właśnie w tym kubeczku są wszystkie kawałki, które powinny być w tym kubeczku, plus dwa kawałki, które zostały wyjęte, jeden z perlitu i jeden z metody prysznicowej, więc tak naprawdę kawałków mamy o dwa mniej niż mieć powinniśmy. Pod ostatnim filmem, a w zasadzie w poście dotyczącym filmu, Agata i Ula bardzo jasno dały mi do zrozumienia, no w zasadzie po prostu jasno mi napisały, że ukorzenianie maranty w jakiejkolwiek innej metodzie niż woda nie ma sensu, bo próbowane było to na różne, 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 przeróżne sposoby z użyciem mchu, perlitu, czegoś tam jeszcze i generalnie nic to po prostu nie dawało rady. Żadna z tych metod, o może tak, żadna z tych metod nie przynosiła tak fajnych, tak szybkich efektów jak po prostu kubeczek z wodą. Jak możecie zauważyć, zniknęła też folia. No mnie trafił szlag, autentycznie. Kiedy ja tutaj miałam włożyć wszystkie te kawałki w tą folię, wkładałam jeden, drugi mi wypadał, no to jakoś tam podtrzymałam sobie to i potem, wiecie, wkładałam kolejny kawałek, to ten pierwszy mi wypadał, bo już nie miałam po prostu ręki, żeby to trzymać, więc stwierdziłam, że mój pomysł może jest fajny, ale jest tak źle dopracowany, że w ogóle generalnie po prostu pieprzam tą folię. No i dobrze, więc w takim razie zobaczmy, czy są tutaj jakieś korzenie, czy coś tutaj gnije. Już widzę, że coś jest tutaj nie tak z tymi dwoma listkami. Nie wiem, co się w tym kubeczku dzieje, bo ten kubeczek stał, powiem Wam dokładnie gdzie. Dokładnie stał on tu, po prostu tu. Ja tutaj nie zaglądałam, jedynie co robiłam, to konewką dolewałam po prostu wodę od góry, kiedy wydawało mi się, że jest jej już troszeczkę przymało. I to tyle. Nie zaglądałam, nie gmerałam, nie wiem, jak te kawałki wyglądają, co się tutaj dzieje. Zaraz to wszystko zobaczymy wspólnie. No dobra, ręcznik na razie położę, żeby było wygodniej i wyjmę to wszystko.
Aha, dobra, już widzę, że to jest jakiś trupek. Tak, trupek. Nie wiem niestety, które z tych kawałków są które. Nie wiem, czy ten kawałeczek był kawałeczkiem wodnym. Raczej nie, bo jest bardzo krótki. To był zapewne kawałek z perlitu albo po prostu z metody prysznicowej. No jak widzicie, wygląda on tak. I tak właśnie mniej więcej wyglądały te dwa kawałki, które musiałam usunąć, o których Wam wspominałam. W przeciągu 24 godzin tak one właśnie zaczęły wyglądać, więc no <laughs> po co? Po co? Pytam, po co? Dobra, odłóżmy tego trupa. Rozłóżmy teraz te kawałeczki. O, tu widzę już korzeń, wy zapewne też go widzicie. Zaraz oczywiście pokażę Wam to wszystko bliżej. Tutaj śliczne korzenie. I tu są korzenie, i tu są korzenie, i tu coś nam umiera. Cholera, nie! Dlaczego coś tutaj umiera? O, taki przyrościk. Coś tu zaszło niedobrego. O, to całe mokre. Kurde, to pod wodą było. Aha, czyli to mój błąd. No dobra. Każdy kawałek ma korzenie. Niektóre te kawałki mają dużo, dużo większe, dużo, dużo fajniejsze korzonki, jak na przykład ten kawałek ma bardzo długie, bardzo fajne korzonki i ten kawałek również ma bardzo długie, bardzo fajne korzonki i domyślam się, że to są po prostu kawałki, które od samego początku były w wodzie, bo przez to po prostu, że one były długo w tej wodzie, no to miały więcej czasu na zrobienie tych korzeni. Najmniejszy korzeń jest tutaj. O tutaj. Jak widzicie, tutaj listek też kaputnął, no ale korzonek jest. Tak to właśnie wygląda. O. Oczywiście to, co powiedziała Ula i Agata, nie zostało przeze mnie olane na zasadzie ja wiem lepiej, co się wtrącasz, tylko faktycznie, wiecie, po prostu ja chciałam dokończyć to, co zaczęłam, żeby pokazać Wam efekt tego, co zaczęłam. No natomiast kiedy zobaczyłam dwa trupy w przeciągu 24 godzin, stwierdziłam, że no nie ma to sensu i po prostu autentycznie trzeba przejść na metodę z wodą, żeby móc uratować to, co się da. No i jak widzicie, z wszystkich tych kawałków, które mieliśmy, mamy trzy trupy, które wyglądały właśnie mniej więcej tak jak ten kawałek, więc no troszeczkę słabo. Wydaje mi się, że nie ma po co większej ideologii wymyślać co do ukorzeniania, szczególnie właśnie maranty, która jest dość delikatną rośliną. W ogóle marantowate są takie, wiecie, dość kapryśne, dość delikatne, więc z nimi również trzeba delikatnie. Więc wydaje mi się, że po prostu nie ma co kombinować, wystarczy zwykły kubek, jakikolwiek kubek z wodą. Można do tej wody oczywiście dodać węgiel, który ten węgiel będzie wchłaniać, wiecie, jakieś tam niepotrzebne związki, przy okazji troszeczkę zmiękczy tą wodę, bo to głównie o to też chodzi. Więc szczerze mówiąc, skoro metoda po prostu z kubeczkiem z wodą działa, to myślę, że nie ma po co tego zmieniać i wystarczy korzystać po prostu z kubeczka z wodą.
<laughs> No i takim już śmiesznym akcentem kończąc tak naprawdę życie po raz kolejny pokazuje mi, że moje kreatywne myślenie i moja chęć testowania czegoś powinna po prostu zostać zamknięta w jakimś pudełku i odłożona na szafkę, bo <laughs> za każdym razem, kiedy ja coś takiego, wiecie, wykombinuję, że chciałabym coś sprawdzić, coś przetestować, tak jak na przykład ta folia, no to się okazuje, że pomysł może i dobry, ale totalnie klapa. Chociaż może plus tego jest taki, że przynajmniej wyszliśmy mądrzejsi o to, żeby nie kombinować z perlitem, tylko po prostu użyć kubka i wody. No dobrze, kochani, test uważam za zakończony. Maranty się ukorzeniły, ukorzeniały się głównie po prostu w kubeczku z wodą. Ja Wam życzę bardzo udanego i sympatycznego weekendu i do zobaczenia w poniedziałek, w poniedziałku w Growboxie. Pa!